Czy wiesz, że światło w Twoim sklepie może być najpotężniejszym sprzedawcą? Klient podejmuje decyzje zakupowe w dużej mierze pod wpływem emocji, a nic nie tworzy lepszych emocji niż dobrze oświetlona przestrzeń i produkty. Odpowiednio dobrane światło przez ekspertów od multiled kropka p l zachęca do dłuższego przebywania między regałami, sprawia, że zakupy są przyjemniejsze, a to prowadzi do większego koszyka zakupowego i wzrostu Twojego paragonu. Z drugiej strony, ciemne, niedoświetlone przestrzenie to dla klienta sygnał: nie czuję się tu dobrze, chcę wyjść stąd jak najszybciej. Mózg instynktownie unika miejsc, które wydają się zaniedbane przez brak odpowiedniego oświetlenia. Światło to inwestycja w doświadczenie Twojego klienta. Badania pokazują, że dobrze zaprojektowane oświetlenie może zwiększyć sprzedaż nawet o kilkadziesiąt procent. Klient czuje się bezpiecznie, wygodnie, chętnie sięga po produkty, a co najważniejsze, spędza w sklepie więcej czasu, co oznacza większe zakupy. Zadbaj o swoje oświetlenie i przekonaj się, jak wielką różnicę robi w Twoim sklepie.